Dobra, jeszcze coś musiałem sprawdzić. Lecimy dalej. Damy sobie to jednak mimo wszystko te dźwięki troszkę y, głośniej, żebym to jakoś tutaj mógł słyszeć. Dobra, schodzimy niżej i zobaczymy, co tam się dzieje. No, już to jakoś lepiej słychać, przynajmniej w moich słuchawkach. Dobra, słuchajcie, co to jest? No to jest odcinek pierwszy w miesiącu sierpniu. Yy, ostatnio właśnie bardzo dawno nie nagrywałem z Titan Questa. W sierpniu to się, to się ma zmienić, to ma ulec zmianie. Będę nagrywał przynajmniej raz w tygodniu coś z Titan Questa, bo mimo wszystko, wie, wiecie, no wyszedł Ragnarok, wyszedł dodatek Atlantis, a ja tutaj nie grałem, a wiemy wszyscy, którzy oglądają, że Titan Quest ma trzy poziomy trudności, więc chcielibyśmy tą serię zamknąć tak ewidentnie. W lipcu skończyliśmy sobie w zasadzie podstawkę kampanii z Disciples dwa. Na pewno w sierpniu zaczniemy sobie Bunt Elfów. Jest tam gdzieś jeszcze odłożona na dłuższy okres Jagged Alliance dwa również. I wiadomo, co niedziela to jest spotkanie z Hirkami, Heroesem piątki obecnie ogrywamy. Teraz już niedługo zaczniemy, albo już chyba. Tam jest chyba już kompania czwarta w tych Heroesach piątych. I w Heroesach piątych też są dwa dodatki. Czekajcie, przycisz, yy, przyciszę sobie troszkę, bo mnie uderza po uszach. Dobra, zobaczmy, jak to tutaj wygląda. Ładujemy, ładujemy, ok. Jest dobrze. Dobra. Czy tak jak mówię, plany na sierpień są. Yy, troszkę ogrywamy Titan Questa, yy, troszkę gramy w Heroesa piątkę. Może jakiś Jagged Alliance dwa, jakiś odcinek z tego wejdzie, bo tam, no, dawno też tego nie wrzucałem, a tam ustawiliśmy sobie science fiction, więc warto by było z tymi Kreptikusami powalczyć. No i oczywiście, yy, tak jak mówię, skończyliśmy powrót Galiena, więc teraz chyba Bunt Elfów trzeba by było przygrać. Widzę, że tutaj to zadanie poboczne, ta kopalnia soli będzie jedną z trudniejszych, mi się wydaje, dłuższych takich. Tutaj jeszcze jakieś przejścia, nie przejścia. No ale wiadomo, w starych czasach, gdzie teoretycznie ta mm, gra Titan Quest ma miejsce, bo to są starożytność, to te kopalnie były takie rozległe dosyć. Czy ja coś tu mam? Mam coś do sprzedaży, zaraz będę wracał chyba do miasta. Nie wiem dlaczego, ale mam takie dziwne skojarzenie, że to jest takie siedlisko zła z, z Diablo dwa. Tak wejść, zabić wszystkich. Przewoźnik. Kapitan straży. Nieumarły, sterta kości. Nie wiem, zobaczymy, co tu się będzie działo. Póki co górnicy sami tacy nie umarli. Majestatyczna skrzynia, no to już chyba koniec. O! Widzieliście takie, takie szopki? Majestatyczna skrzynia z niespodzianką, niczym w Diablo dwa. A nawet nie słyszałem, że tam może być jakaś pułapka. Nie słyszałem żadnego takiego charakterystycznego dźwięku, więc to jest... Dobra, to jest zrobione. A, tutaj już nie przejdziemy, czyli musimy się wrócić tutaj. Jeszcze sobie troszkę to przyciszymy, bo jednak w moich słuchawkach, w moich słuchawkach yy, ten dźwięk jest zbyt głośny. Nie chciałbym się tutaj nabawić głuchoty, ogrywając sobie w tą gierkę. Tak jak mówię, w te, teraz już wszystko to, co gram tutaj, to jest dla mnie nowe. Nie wiem nic na ten temat, bo w Ragnaroka jeszcze nie grałem. Yy, jedyna moja wiedza to jest coś tam na jakichś forach znalazłem. Ale poza tym nic więcej, więc dla mnie to jest zupełnie nowum. Gramy w coś nowego. Zobaczymy, z czym to się będzie jadło, tak? Dobra, idziemy teraz tutaj chyba w lewo. Tudzież w dół. Kapitan straży. No na razie te zombiaki takie póki co słabizna. Chodzimy w dół. Tu może coś, coś się będzie działo takiego. Nie wiem. Póki co słabo. Zero wyzwania jak na razie. Co to jest? Znacznik bitewny. To idziemy dalej.
Sterta kości, eliksir energii. A może yy, wy, jako moi oglądający, chcielibyście, żebym jakąś nową serię zaczął sobie na tym kanale? Możecie mi napisać w komentarzu, czy może jakąś starą gierkę wam chcielibyście sobie przypomnieć. Ja sobie ogrywam to, nie, nie, nie ukrywam, ogrywam sobie to, co lubię. I po prostu to dla mnie ten kanał to jest takie potwierdzenie, że w końcu te gry sobie przeszedłem, tak? Od A do Z, wszystko tam, co chciałem, to zrobiłem. Mówię, no skoro i tak siedzicie, oglądacie, to może mielibyście ochotę na, na coś specyficznego, specjalnego do obejrzenia. Na pewno każdy komentarz z życzeniami jakoś się do niego odniosę. No nie wiem, czy, czy po prostu... O, widzę tutaj znak, znak, wykrzyknik jest, więc tutaj jest nasze zadanie do wykonania. My tu sobie gadu gadu, a tu zadanie jest do wykonania. O, dobra, dobra nuta wpadła. Mściwy duch. No dobra, masz mściwy duchu. Znaczy ja wiem, czy taki mściwy duch. Eteryczna sfera, zdobiony pierścień z pieczęcią. Nic ciekawego nie wypadło, szkoda. Co to wszystko? Dosyć słabawo. No ale dobra, wrócimy się tam. Tylko teraz tak, czy tutaj jeszcze coś jest? Przewrócenie, nic więcej nie ma. To jest jeszcze sterta kości. Pierścień finezji, jeszcze kasa jest. Zaraz sobie odkryjemy rzecz. O, to jest jeszcze majestatyczna skrzynia, więc coś tutaj wartościowego chyba będzie. Tylko ciekawe, czy ja to wszystko pomieszczę, czy będę się musiał teleportować. Bo tu jeszcze są tu jeszcze są takie fajne rzeczy. Dobra, coś tu wypadło. Kostur, banderola, ty tam pukaj. Aha. Znowu w majestatycznej skrzyni nie było nic. Ale w tych stertach kości są jakieś fajne rzeczy. Coś tam. Nabijany kafar, druidzka banderola. Eee, kafaru nie, więc teleportnijmy się.
Do Hajenburga. Heyenburg, Hajenburg, jak to się tam wymawia, tak się wymawia. Nieważne, nieistotne. Jakoś to się wymawia. Dobra, teraz tak, do sprzedaży. Tu przede wszystkim tobie damy to, to i to. Tak zrobimy. Bo jakbym... Mm, czekajcie, coś tu ty nie masz. Chcę sprawdzić jedną rzecz. Ty tutaj jesteś. Esencja cienia Hektora. Jak to wygląda cienia Hektora? To jest cienia Hektora? To może z tego, Guan Yu. Może w ten sposób. A czemu ja z tą kryształową łzą nie chodzę? Tu mam odporność na krwawienie. Może tą kryształową łzą teraz pochodzę, co? osiem od elektryczności. A to są szybkość ataku dziewięćdziesiąt pięć, a tu mam szybkość dziewięćdziesiąt pięć, sześćset sześćdziesiąt, sześćset dwadzieścia cztery. Tu mam więcej odporności. I troszkę więcej życia, więc no tak zróbmy sobie. Inteligencję sobie zwiększmy. Skarbiec relikwii. Teraz zobaczmy, yy, to byłaś ty. Gdzie to jest napisane? A teraz przekaż. Ok, czyli wszystko wiemy na temat. Wszystko jest do przekazania. Więc obojętnie gdzie to by było, będzie tutaj znalezione, więc bardzo mnie to cieszy. Dobra. Mm. No dobra, to w takim razie podejdziemy, sprzedamy co możemy u ciebie. Nawet sobie możemy...
Greetings, stranger. I'm looking after these goods until my master, the great druid Achilles, returns from the forest.
Aha, przedmiotu nie można sprzedać. Dobrze.
Can I interest you in something?
Nie marudź, sprzedaję wszystko jak leci. Dobra, dobra i teraz tak. Ile tam mam? siedemdziesiąt na siedemdziesiąt sześć zostaje.
Of the gods be with you, stranger.
Dobra, zadania poboczne, białe złoto.
Eee, czekajcie, gdzieś tutaj w Heuneburgu to było gdzieś tu chyba ten kupiec. Elise? Bogaczka?
That... that ring?
Tak, ten pierścień, poznaję go. Należy do mojego męża. W kopalni, ale jak? Na rogatego węża, przeklęty chciwiec. Kiedy mąż ruszył w podróż, Gorkon, jego dwulicowy przyjaciel oraz partner, obiecał, że go odprowadzi, ale mój mąż nie wypłynął, prawda? Gorkon musiał go zabić ukryć ciało w kopalni, żeby ją mieć tylko dla siebie. To dlatego Brogdos nawiedza to miejsce. Oddaj mi pierścień, muszę go zanieść do Bordixa jako dowód i zażądać sprawiedliwości.
Larkin told me he was the immortal. He never left, did he?
No to chyba namieszałem, mi się wydaje. Namieszałem chyba.
Thank you, stranger. I cannot bring my husband back to But you be sure
Dziękuję ci. Nie mogę wrócić mężowi życia, ale jestem pewna, że Gorkon zapłaci za swoje zbrodnie. Pójdę do Herrza i żądam rozprawy w obecności druidów.
go to the chieftain and demand
Yy, no dobra. Ognisty młot Skandii nekromancji. Co to jest? Aha, coś takiego. Dobra. Dostaliśmy tam jakiś, jakiś suwenir. Kasa będzie. I za młotek kaska też wpadnie.
Hail, I see you have come a long way from the south. Are you looking for Tarquinius?
Dobra.
I have some leggings for him.
Dobra. Nie marudź tam do nas. Nie chcemy tego słuchać. Idziemy dalej, bo czas mija. Dobra, to jest jedno i tu była gdzieś druga ta. Okej, troszkę rzeczy jest. Czyli tak, pierwszy quest poboczny zostaliśmy, wykonaliśmy sobie. Yy, teraz nie wiem, czy tu do, w bok, tu w bok chyba idziemy. Tak, dobrze idziemy. Dobrze podążamy. Tutaj wyjdziemy. A tutaj jeszcze coś było. Jak już wszystko zwiedzać, to wszystko zwiedzać. A nuż coś ciekawego wypadnie. Raczej wątpię, ale skoro tu już jesteśmy, to czemuż by nie? Tu raczej nic ciekawego nie wypadło. Sterta kości, sterta kości. Wystarczy dwie sterty kości i jakaś kasa wpadnie. Zawsze to jest coś.
Dobra, no. Nawet fajne rzeczy wypadły. Znaczy fajne. Kosztowne. A dzięki tym rzeczom fajnym, kosztownym będziemy mogli sobie... O, topór podwójny uczty. No, podwójny topór uczty wypadł. My byśmy go sobie nie wzięli i co by było. Dobra, biegniemy dalej. Żeby nie było. Prosto do wyjścia. Zmierzamy. Czekajcie, czy ja dobrze biegnę do wyjścia? Tak, tutaj w lewo. Tak więc w Heuneburgu zrobiliśmy pierwsze zadanie poboczne. Co prawda nie tak jak ten. Głupi chciwiec nam obiecał coś innego. Ciekawe, czy przy wyjściu z kopalni dostaniemy może jeszcze jakąś nagrodę, co? A raczej wątpię, żebyśmy dostali nagrodę.
Yes, yes!
Tak, znowu pracuję, nie ma już żadnych niesfornych górników. Belnosowi niech będą dzięki.
There's no more unruly miners since, thank Belenus.
I tobie też dziękuję. No dobra. Spoko. Biegniemy dalej. Czy to była ta kopalnia? Okej. Bo tu już dalej w bok nie możemy pójść, bo tu już było... To był las, tak. Słabo oznaczone to jest mimo wszystko. No dobra, jest tam ta kopalnia, no ale co, trolle się rozgościły i jak oni dochodzą do siebie, wracają. Dzień dobry. Druidy, złodzieje. Bez sensu. Dobra, idziemy dalej. Chodźcie, chodźcie, chodźcie. Wow, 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 wow. Wow! I umarłem na własne życzenie przez trolla. jeden zero dla trolli. Muszę troszkę ostrożniej grać.
Troll łamacz. Prymitywna skrzynia. Szwabska Jura. Ciekawe, kto to tłumaczył. Dobra, idziemy dalej. Lemberg. Przewróciłeś się? Przewróciłeś się. Dobra, czyli wychodzi na to, że nie mam tej typiary. Bo ona tam gdzieś na polach była. Ostro się tu dzieje. Niedźwiedź. Dosyć niezły ten niedźwiedź. Dobra, wbijamy tutaj. To jest tylko brązowy niedźwiedź, a ciekawe jak będą inne. Szare, grizzly, ale grizzly to chyba nie ten kontynent. Duża skrzynia w siedzibie niedźwiedzi, no. Bardzo śmieszne. Czyli będzie skóra niedźwiedzia, podejrzewam, albo kły niedźwiedzia do amuletu potwora. Czyli już coś, coś tutaj się będzie działo. Na razie idziemy w górę. Orzełki. Złodzieje. I co dalej? Idziemy tu czy tu? Kaplica cierni, proszę bardzo. Tylko po kaplicę tutaj przyszliśmy. Złodziej boss. Tłumaczenia bardzo śmieszne w zasadzie, ale nic nie zrobisz z tym. Dobra, dobra. Dobra, dobra.
Dobra. Okej, jest okej, jest zrobione, co jest zrobione. Bardzo fajnie. O. Tak sobie zrobiłem i co teraz? Jak to jest ciekawe? Dobra, troszkę tu tych rzeczy jest. Co to takie jest? Naelektryzowany, nawijany kafar. Złodziej druid. O! Zbroja, zbroja niestrudzonego żołnierza. Tylko oczywiście zbroja, a ja... Bardzo fajnie, że niestety nie mogę jej nosić. Proszę bardzo, co nam powiesz?
You seem friendly enough.
Wyglądasz przyjaźnie, ale czy na pewno chcesz się udać w tę stronę? Za tym wzniesieniem są tylko rozległe lasy.
All you'll find beyond this peak are vast forests.
Dojdziesz tam wtedy do, do Glaubergu. Tak, jest tam też kilka ścieżek, jednak nie są one bezpieczne, szczególnie dla kogoś spoza...
There are flowers, yes, and there are a few tracks, but they're not safe, especially for someone who is unfamiliar with the place.
Czekajcie, czekajcie, dla kogoś spoza tych stron.
If you get lost in there, you will never get out.
Spójrz tylko, jeśli tam się zgubisz, nikt cię już nie znajdzie. Dobra, niech się tam dzieje co chce, ale... No, dosyć dobra nuta wpada. Idziemy naokoło. Aha, tutaj już nie ma przejścia, tak? Dobra, nie ma tu przejścia. Dobra nuta. Znaczy, dobra, no mnie się podoba, wam niekoniecznie <laughs> może. Aha, czyli tutaj było... Słuchajcie, czyli zrobimy teraz tak. Dojdziemy sobie tutaj. I pójdziemy sobie... Ohohoho.
Chciałem iść tu, ale nie dało rady. Tam coś zielonego jest. Temaringo. Tak? Tremiango. Coś to zielone znaczy. Tylko co to zielone znaczy tutaj u nas? Czekajcie, włączymy mapkę. Zielone to jest drużyna. Czy handlarz? Może handlarz bardziej. Może bardziej handlarz. Dobra, mamy Las Hercyński. I z tego miejsca sobie zaczniemy następny odcinek, ale ja w tym odcinku jeszcze bym chciał... Wow! Tu się robi coraz bardziej niebezpiecznie. Kto tu takimi rzuca? Dobra. Ja tu mimo wszystko chciałbym zrobić takie coś. Wróćcie do tego Heunebergu. Bo ja mam tutaj jeszcze jeden... Mam tutaj jeszcze jedną tą. Zadanie poboczne. Przez żołądek do serca. Kaominę.
Hello again, stranger.
Dobra, sprzedajmy wszystko na razie. To też sprzedajemy, a to niestety zostawiamy, bo jakbyśmy chcieli kiedyś w przyszłości grać...
I can carry your goods north and south.
Aha. Myśmy chcieli kiedyś grać wiadomo kim, to ten. Dobra, słuchajcie. Yy... <clears throat> Sądzę, że na pierwszy odcinek sierpniowy to wystarczająco pograliśmy, powiedzieliśmy, co mamy zamiar robić na kanale w najbliższym czasie. Yy, Napiszcie w komentarzu, jak się na to zapatrujecie, czy może chcielibyście jakąś sesję, serię z jakiejś innej gierki. Jeżeli jesteście całkowicie nowi, to prosiłbym was oczywiście o łapeczkę w górę i subskrypcję. Dzięki wielkie, trzymajcie się, cześć.